W internecie pojawiły się ostatnio plotki na temat właśnie romansu Michele Morrone z Julią Wieniawą. Czy ty coś wiesz więcej na ten temat?
Nie wiem, wiesz, dowiedziałam się, jak w piątek zadzwoniła do mnie menadżerka rano i powiedziała mi, wiesz co, jeden z portali wypuścił informację, że Michele ma romans z Wieniawą, a ja mówię, i mi nie powiedzieli? My to bardzo nieładnie, znamy się i mi nie powiedzieliście.
No bo też się właśnie pojawiły głosy, że wy to robicie specjalnie, żeby jeszcze bardziej wypromować film.
Tylko że nam to już nie jest potrzebne, wiesz, my już moglibyśmy tylko czymś takim przepalić temat, bo ja za chwilę wyskoczę ludziom z lodówki, więc my etap promocji mamy absolutnie zakończony. Teraz, wiesz co, my czekamy na burzę, a przed burzą zawsze jest cisza. Teraz jest czas na ciszę, żeby ludzie mogli przygotować się wewnętrznie do tego, co im zaserwuję 7 lutego, czyli do tego, żebym otworzyła drzwi do swojego świata. Koniecznie subskrybujcie kanał Przeambitni, dlatego że ja zawsze tutaj, nie wiadomo dlaczego, jestem najszczersza. I potem to wychodzi i potem ja sobie myślę, Boże, jak oni ze mnie wyciągają takie informacje. Także koniecznie subskrybujcie, oglądajcie, followujcie i cieszcie się tym, co powiedziała do was Lipińska.